9 sierpień 2025. Po paru dniach jednak stwierdziłem, że coś trzeba z tym zrobić, jakieś ugryzienie. I zobaczymy. Zobaczymy. Pani oczywiście w aptece, SOR, pogotowie, tak, tak, tak. Zaraz tutaj, ale panie z apteki nie wiedzą, że jest coś takiego jak głodówka, sreszcz, a nie kleszcz.
Kleszcz.
<laughs> Że jest coś takiego jak głodówka, że jest jak węgiel, a za dużo paniki.
Tak mówiły, kleszcz. Kleszcz, tylko że nie, że odpadł, mówiły.
No ja to tak trochę ignoruję może, ale coś z tym faktycznie trzeba zrobić i zrobimy głodóweczkę. Kolejny wieczór, drugi dzień głodóweczki. No, na razie organizm jeszcze, cóż, ten cały rumień wędruje.
8,5.
O, prawie już 9 centymetrów.
8,7.
No tak, no ale organizm jeszcze nie zaczął działać, że tak powiem, układ odpornościowy tak jak powinien. No to czekamy, działamy, działamy. Witamy, 16 sierpnia 2025 roku, siódmy dzień głodówki. Rumień wędrujący zgodnie z nazwą prawie wywędrował, bez antybiotyku. Oczywiście nie gwarantuje to zniszczenia wszystkich krętek boleriozy, ale z informacji, które ogólnie są dostępne w internecie, antybiotyki też tego, terapia antybiotykowa też tego nie gwarantuje. Następnie imbir, czosnek, cebula, witaminka C, no przeróżne, proszę poczytać. Tylko nie popełniać takiego błędu jak ja, że cukry proste, skrobia, tak jak tutaj widać na zdjęciu banany, równolegle leczyłem zdrowotrebnymi metodami, walczyłem z boleriozą, jednocześnie ją zasilałem. Unikać cukrów prostych przy boleriozie, unikać skrobi. I oto powstało na nowo, rumień zaczął rosnąć. Dzisiaj 1 września 2025 rok. Kolejną głodóweczkę jednak czas zacząć, wypowiedzenie wojny <laughs> tak zwanej boleriozie lub z okazji boleriozy. Witamy. 10. dzień głodóweczki, oto efekty. Zapomnieliśmy raporty składać, ale po co, skoro jest taki oto efekt, prawie zniknęło, chociaż już prawie, no w sumie wszystko zniknęło, tak czy nie?
Elegancko to wygląda.
Elegancko.
Jaśniutko.
Także działamy dalej, ja ciągnę dalej, jakby ktoś chciał, to 10 dni to jest bardzo dużo, zresztą zazwyczaj robią po 10 dni głodówki. Podlinkuję stronę, gdzie preferują taką właśnie metodę leczniczą, a my ciągniemy chyba dalej, nie? Podczas głodówki najważniejszy jest stan umysłu, więc co? Właśnie tutaj szykujemy się, żeby poprawić sobie stan umysłu, no nie? No to co, do usłyszonka, do zobaczonka, pewnie film zrobimy.
Załoga naziemna zdrawia. Dziękujemy!